Lubię czasami kręcić się po sklepach właśnie takich chińskich z typowymi daniami. I akurat teraz znalazłem taką fajną pastę Pho Noodle Soup. Bardzo fajna, jak ktoś będzie um, jadał te zupki japońskie, na przykład rame, czy jak tam, jak się nazywa, to to będzie coś z tego typu, troszeczkę wołowa zupa i to postaramy się zrobić. Ten filmik nie będzie za długi, będzie w miarę krótki, bo y, cała sprawa opiera się właśnie na tej zupce. Y, no i będziemy potrzebowali oczywiście tą pastę wietnamską, makaron. Ja sobie już wcześniej posiekałem, cebulkę, wołowinę. Można wziąć taką gulaszową sobie spokojnie i ją na małe kawałki pociąć i kostkę bulionu yy, wołowego. I robimy w tej chwili bulion. Wszystko wrzucamy razem i gotujemy, żeby mieć zupkę wietnamską. Filozofia jest dosyć prosta, bo tutaj w jednym garnku bierzemy makaron taki od spaghetti. Jak ktoś będzie miał makaron ryżowy, będzie jeszcze smaczniejsze. Taki specyficzny, typowy wietnamski smak będzie. Natomiast do drugiego kociołka wrzucamy pozostałe rzeczy i nasza pasta jest w takiej formie właśnie przerabiana trochę jakby z soją, jakby z czymś, no nie wiem, typowa pasta wietnamska, więc tą pastę również dolejemy do całości i zagotujemy zupkę. I tak wygląda nasza wietnamska zupka. Troszeczkę zapachu anyżu, widocznie w tej paście był, troszeczkę cebuli, wołowiny. Życzę wszystkim smacznego, tym co lubią kuchnię azjatycką.